Misie Rysie, chciałem dzisiaj z Wami pogadać o regulacji zawieszenia w rowerze, a konkretnie jednej regulacji. Tej, która moim zdaniem jest najrzadziej regulowana, a przynajmniej ja tak uważam, jest równie ważna co sag czy rebound i jak pewnie widzicie po tytule, chodzi o progresję. Dlaczego ustawienie progresji często traktowane jest troszeczkę po macoszemu, co poniekąd jest przyczyną do powstania tego materiału? Po pierwsze, regulacja progresji pojawia się zawsze, na samym końcu każdego poradnika o tym, jak ustawiać zawieszenie. I może to komuś sugerować, że skoro jest na samym końcu, to jest najmniej ważna. Po drugie, i to jest uwaga ważne, jest to jedyna regulacja zawieszenia, która nie jest darmowa. Musicie kupić tokeny zwane również volume spacerami, taka różnica między RockShoxem a Foxem. Trochę to kosztuje, bo za taki woreczek z tokenami do dampera zapłaciłem jakieś 150 zł, a jeden token do amortyzatora z przodu do widelca kosztował jakieś 25. No i trzecia rzecz, niektórym progresja może kojarzyć się z młodzieżowcami na YouTubie, którzy skaczą te wielkie hopy. I oni czasem mówią, muszę zwiększyć progresję, bo za często dobijam zawias. Ktoś może pomyśleć, że skoro on tak nie skacze, to progresja go w ogóle nie dotyczy. Błąd, bo progresję można nie tylko zwiększyć, można ją też obniżyć. I ja właśnie tak zrobiłem w swoim Riftzonie. Co to w ogóle jest ta progresja? Wszędzie na YouTubie jak mówią o progresji, to rysują te schematy, jakieś mądre wykresy robią. Ja tablicę też mam, ale spróbuję tak jak chłop chłopu albo chłopce. Są dwa rodzaje charakterystyki pracy zawieszenia. Dwa skrajne, bo pomiędzy jest jeszcze cała skala szarości. Z jednej strony mamy zawieszenie o charakterystyce progresywnej, czyli im głębiej jesteście w skoku, tym twardsze to zawieszenie jest. Jak macie amortyzator i go wciskacie, to te pierwsze milimetry skoku są takie mięciutkie, potem się robi trochę sztywniej, a na końcu to już jest w ogóle twardo. Druga strona skali, czyli charakterystyka pracy liniowa, polega na tym, że nieważne jak głęboko jesteście w skoku, zawieszenie zachowuje tą samą sztywność, tą samą twardość. Czyli wy wciskacie zawieszenie i zasadniczo przez cały skok jest podobny poziom oporu stawiany przez amortyzator. O progresywności czy liniowości decyduje objętość komory powietrznej, czyli tego miejsca, w które wdmuchujecie pompką powietrze. I tak jak sobie porównamy to na przykład do butelek, możecie mieć butelkę półlitrową i dwulitrową, no to jest tak, że im większa objętość, wielkość tej komory powietrznej, tym bardziej liniowo pracuje zawieszenie. Im ta objętość, ta wielkość tej komory jest mniejsza, tym zawieszenie pracuje bardziej progresywnie. Do regulowania wielkości komory powietrznej, a dokładniej jej objętości, służą te właśnie, słuchajcie, tokeny. Wkłada się je do przedniego amortyzatora, do widelca, wkłada się to pod korek, ten, który ma wentylek do dmuchania, tam pod spodem je przyczepiacie. Jak potrzebujecie więcej, to jeden, drugi, trzeci, bądź takie do dampera.
Wkłada się ich jeden, każdy z nich ma inną wielkość. I miałem jeszcze powiedzieć, że takie akurat są do mojego dampera. Są dampery, do których się wkłada jakieś inne opaski i wtedy zamiast jednego wkłada się ich kilka i no różne są systemy. Polega to na tym, że jak wsadzimy do naszej komory powietrznej taki klocek, no to automatycznie zmniejszamy objętość tej komory powietrznej i w tym momencie podnosimy progresywność naszego zawieszenia. Z kolei jeżeli taki klocek wyjmiemy z tej komory powietrznej, no to jej objętość rośnie i zawieszenie staje się bardziej liniowe, mniej progresywne. I żeby było ciekawiej, sama rama, jej kinematyka też ma swoją progresję. Ten Rift Zone na przykład jest dosyć bardzo progresywny, czyli im głębiej jesteście w skoku, tym sztywniejsze robi się zawieszenie, tym ta dźwignia, przełożenie ramy robi się mniejsze i trudniej wcisnąć damper. Oczywiście są też ramy, które pracują bardziej liniowo, jeśli dobrze kojarzę, to chyba Dartmoory są takie liniowe właśnie. I pojawia się tutaj taka zależność, że jeżeli mamy ramę, która pracuje progresywnie, to do takiej ramy fajnie będzie się wpasowywał damper, który jest ustawiony dosyć liniowo i odwrotnie, jeżeli mamy ramę liniową, to do niej fajnie podejdzie damper, który pracuje progresywnie. Będą się wzajemnie uzupełniały. Dlaczego uważam, że progresja jest taka ważna? Powinienem teraz powiedzieć, że każdy z nas jeździ inaczej, ma inny styl, jeździ w innym terenie, lubi inne przeszkody, że jeżeli preferujecie flow traile, duże hopy, skakanie dropów, pump tracki, no to zwiększenie progresji na pewno będzie dla Was. Z kolei jeżeli wolicie takie typowe endurowe rąbanki, kamole, korzony, no to liniowe zawieszenie może się tutaj lepiej odnaleźć. To się wszystko zgadza, natomiast powód, dla którego zainteresowałem się w ogóle progresją, jest dużo bardziej prozaiczny. W moim damperze progresję reguluje się właśnie tymi volume spacerami, aka tokenami i one, słuchajcie, występują w kilku rozmiarach. Jest to tak, o, tutaj mają oznaczenie swojej wielkości. To jest 0,2, 0,4 mamy 0,6, 0,8 i największy 0,95. I jak już wspomniałem, w moim rowerze przełożenie ramy, ta charakterystyka pracy zawieszenia jest progresywna. No i fabrycznie Marin założył do niego, wyobraźcie sobie, że drugi największy token, czyli 0,8. Nie mówię, że to źle, tylko że niekoniecznie musi to pasować do moich umiejętności, moich prędkości, mojego stylu jazdy. I sytuacja wyglądała następująco. Fox zaleca ustawienie sagu w tym damperze między 25 a 30%. Gdy ustawiłem sag na 30%, to przy zamontowanym fabrycznie przez Marina tokenie 0,8 na płaskich dropach, czyli dropach na płasko, o, w ten sposób, używałem do 70% skoku. No tyle, że należałoby korzystać z większości tego swojego skoku dostępnego, a nie z 3/4. Więc żeby móc korzystać z większości swojego dostępnego skoku, musiałem zjechać z sagiem do 33-34%. No i wtedy na dropach na płasko oczywiście zawieszenie domykałem, natomiast na korzonach, kamcorach i takich naturalnych trasach korzystałem z 80-80% skoku, więc to też nie było idealne. Także to był ten powód, dla którego wydałem 2 stówy na te plastikowe krążki. Z tyłu ostatecznie wylądował token 0,4 w miejsce tokena 0,8.
I sag teraz jest książkowo 30%. Do przedniego amortyzatora z kolei wleciał dodatkowy token, fabrycznie był zamontowany jeden, teraz są już dwa. Bo jak z tyłu zmieniłem sag, czyli de facto utwardziłem zawieszenie, ze 165 PSI do 190 podniosłem ciśnienie w damperze. Wtedy przód zaczął zbyt ochoczo przelatywać przez skok, a że lubię mięciutko, to podniosłem progresję zamiast ciśnienia. Tak. I to też jest dosyć istotna kwestia, żeby zwrócić uwagę na ten balans między przodem a tyłem, żeby przód i tył chodziły w miarę równomiernie. Bo jak na przykład lądujecie i jedna strona zapada się dużo bardziej, to w tym momencie macie zaburzoną geometrię. I to pół biedy, jeśli bardziej liniowo pracuje Wam tył, bo wtedy no, jakby przód idzie do góry, zostaje trochę wyżej. Gorzej, jak mniejszą progresję macie z przodu i wy lądujecie, a przód się zapada. Wtedy można się po prostu przewrócić. Jak się ustawia, sprawdza progresję. Kochani, na ten temat już się dużo mądrzejsi ode mnie na YouTubie wypowiedzieli. Tu Wam podłączyłem instruktaż od inżyniera z Foxa. Bardzo ciekawy, warto się zapoznać. Ja Wam opowiem tylko o swoich doświadczeniach, o tym, co u mnie zagrało, a co niekoniecznie. W teorii jest tak, na parkingu, nie wiem, w garażu, pod ścianą, gdziekolwiek. Najpierw ustawiacie sag, potem regulujecie rebound, potem przechodzicie do kompresji. Albo zostawiacie ją w ogóle w spokoju, albo skręcacie ją na połowę. I potem wskakujecie na rower. Podskakujecie nim, na nim, próbujecie go dobić i powinniście uzyskać wynik mniej więcej 90% skoku użytego podczas tego podskakiwania. No i jeżeli podczas tego ćwiczenia użyliście więcej skoku, najprawdopodobniej dobiliście zawieszenie, no to tam, gdzie je dobiliście, powinniście dorzucić tokeny, zwiększyć progresję. Z kolei jeżeli nie dojechaliście do tych 90%, no to tokeny wyjmujecie, zmniejszacie progresję, obniżacie ją. Potem bierzecie rower, zabieracie go do lasu na ten swój tor testowy do ustawiania zawieszenia i ostatecznie dostrajacie te wszystkie regulacje. No i u mnie to w ogóle nie zadziałało, bo za każdym razem, a robiłem to dziesiątki razy, na parkingu miałem idealnie 90% przód, 90% tył, potem wjeżdżałem w teren, tył dobity, przód 70% użyte. Wniosek jest generalnie prosty. Ja oczywiście starałem się samymi nogami wbijać ten rower w ziemię, w ogóle nie używać rąk do tego. Natomiast czym innym jest praca naturalnie, z naturalnym obciążeniem, z naturalną dystrybucją swojej masy na rowerze w terenie, w rzeczywistości, a czym innym jest po prostu, dobra, wbiję go jak najmocniej. I tutaj pojawia się taka moja malutka tycia rada, żeby mimo wszystko na ten wynik tego podskakiwania na parkingu patrzeć tak trochę z przymrużeniem oka. To, co jest w terenie, to to jest istotne, a nie to, co wychodzi nam na parkingu. Ja chyba czasami za bardzo patrzyłem aptekarsko na te wyniki tych pomiarów. Niech będzie jakkolwiek, wjeżdżacie w teren i tam dopiero sprawdzacie, jak się to zachowuje. I kolejna rzecz, jak już zmieniliście progresję, to niestety trzeba jeszcze raz od początku zrewidować wszystkie pozostałe ustawienia. Zmiana kompresji może, choć nie musi, Zmienić sag, czyli że przy tym samym ciśnieniu macie większy bądź mniejszy sag. Jeśli rzeczywiście coś takiego się pojawi, to musicie skorygować ciśnienie w amortyzatorze. Jak skorygujecie ciśnienie, to niestety znowu musicie skorygować rebound, który jest ściśle powiązany z tym ciśnieniem. Więc to jest taka robota w kółko. Najpierw ustawiasz jedno, potem drugie, potem trzecie. Jak ustawisz to trzecie, to wracasz z powrotem do pierwszego, sprawdzasz, czy jest rzeczywiście dobrze. Jak jest dobrze, to super, ale jak nie, no to znowu poprawiasz pierwsze, potem drugie, a potem jeszcze raz sprawdzasz trzecie. Powiem tak, ja progresję ustawiałem chyba całe lato. To jest proces, który wydaje mi się nigdy się nie kończy, zresztą tak jak i ustawienie całego zawieszenia. Bo my się zmieniamy, nie tylko tyjemy czy chudniemy, zmienia się nasz styl jazdy, nasze prędkości, ścieżki, po których jeździmy. Ja z progresją tyle walczyłem, bo starałem się cały czas znaleźć ten najlepszy, ten idealny kompromis pomiędzy ustawieniem na takie naturalne trasy, kamcory, korzony, a pomiędzy ustawieniem na flow trail, jakieś małe hopeczki, bo dużych nie skaczę, małe dropiki, żeby to pracowało w miarę sensownie w obu scenariuszach. No i chyba w końcu mi się udało, jestem teraz zadowolony z ustawienia swojego zawieszenia. Mam wrażenie, że w końcu jestem w stanie wykorzystać większość potencjału drzemiącego w moim rowerze. Dlatego i Wam polecam przyjrzeć się progresji Waszego zawieszenia. Tymczasem na razie, gdyby ktoś miał ochotę wesprzeć mój skromny kanał, to ja przygotowałem takie naklejeczki. Można je kupić, tam link do aukcji jest tam na dole powinien być. Tą jedną już zużyłem, nieważne. Cześć!